Jestem szczęśliwym człowiekiem z tego względu, że mam wspaniałego syna, którego kocham nad życie. No i ogólnie mam przyjaciół, gdzie kiedyś bałem się w ogóle tego określenia, bo się sparzyłem dość mocno. Mam kilku przyjaciół, no i myślę, że jestem spełniony życiowo. I teraz zabrzmi też śmiesznie może, ale <laughs> jestem gotowy na Walhalle.